Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zostaw suba, także zaznacz dzwonek, aby otrzymywać powiadomienia o wszystkich moich filmach. Wielkie dzięki! Siema, w dzisiejszym filmie chciałem sprawdzić, a zarazem pokazać wam, czy da się z rzutu karnego podać, tak jak to wykonał Messi z Suarezem jakiś czas temu, czy też było kilka innych przypadków w historii, no ale to dawno, dawno temu oczywiście. Ogólnie mam na myśli takie podanie, wiecie, że nie strzelamy bezpośrednio na bramkę, tylko podajemy i zawodnik zza pola karnego wbiega w piłkę, uderza, no i są duże szanse wtedy na gola. Czy jest to możliwe w FIFA? Za chwilkę wszystkiego się dowiecie, a tymczasem zobaczcie, jak to wyglądało w rzeczywistości. Tak więc właśnie coś takiego miałem na myśli, no i teraz właśnie my spróbujemy to tutaj zrobić. E, przygotowałem kilka sytuacji swoich rzutów karnych, miałem na szczęście dwa pady, więc zdecydowanie mi to ułatwiło tutaj próby. E, no i niestety, jak możecie zauważyć tutaj, e, no coś nie szło po mojej myśli, po prostu te podanie, mimo że było jak naj, mm, no jak najmniej siły włożone, jak najbardziej gałka skrzywiona w bok, e, zresztą testowałem także w obie strony te podanie, no niestety ciągle ono było jako taki słaby strzał w bok bramki. No nie dało się tam dobiec zawodnikiem, chyba musiałby być to, nie wiem, Aubameyangi, to te podanie akurat by musiało jakoś fajnie wy-, tutaj wyjść, no i wtedy jakieś szanse może by były, a mimo wszystko to nie jest to oczywiście o co nam chodzi, nic podobnego do tej sytuacji w rzeczywistości z Messim, ale postanowiłem zrobić jedną rzecz, która mogłaby to ułatwić. Mianowicie wszedłem w ustawienia i zmieniłem tam opcję siły strzału, yy, znaczy siły podania oczywiście, bo jak wiecie, możemy sobie tam ustawiać, jakiej siły ma być podanie, strzał, yy, częstotliwość kontuzji i tak dalej. Właśnie jedną z takich opcji jest yy, to dotyczące podań. Postanowiłem to zmienić na jak najmniejsze, czyli teoretycznie podania były bardzo, bardzo słabe, no trzeba by bardzo mocno nacisnąć, żeby podanie doszło do zawodnika i tak dalej. No i zobaczymy, czy w rzucie karnym to skutkuje w jakiejś części, więc oczywiście znów zostałem sfaulowany, nawet tam wybrałem bramkarza ogólnie w tych karnych, żebyście zauważyli, że nawet ktoś ze słabymi tymi podaniami i tak dalej, no niestety nie ma szans podać w ten sposób, jaki my chcemy. No i oczywiście podanie nie wyszło niestety, tak więc no trzeba przyznać, że jest to, że tak powiem, mit obalony, no nie da się podać z rzutu karnego w fifie, może raz na jakiś czas wyjdzie komuś, że akurat poda, gdzieś tam z linii jeszcze bramkowej, znaczy nie bramkowej, a tej zabramkowej właściwie, ktoś zdoła jeszcze z linii końcowej podać i jakoś gol padnie, natomiast nie jest to oczywiście to, o co nam chodzi, więc jest to niestety nie do wykonania, no i nic z tym nie zrobimy, no cóż, niestety tego E A nam tutaj nie zapewnia. Kto wie, może w przyszłych fifach więcej będzie opcji wykonywania tych rzutów karnych, może będzie to dostępne, no a tymczasem niestety tym, no nie możemy tego po prostu używać. Tak więc na dzisiaj to będzie tyle, jeśli chcecie więcej takich filmów, no gdzie coś testuję, patrzę jak coś wygląda i tak dalej, nie zapomnijcie napisać o tym w komentarzu, zostawcie łapkę, nowe osoby zachęcam do zostawienia suba. Ja wam za dzisiaj dziękuję, to będzie na tyle, do usłyszenia, no i cześć.